Dzień dobry, siemanko. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić bazę na campervana, który już w sumie jest prawie że na ukończeniu, ale mam trochę materiałów z poprzednich, że tak powiem, okresów, kiedy Wam pokażę też, jak on wewnątrz wyglądał jeszcze przed zabudową, bo teraz zabudowa to już jest prawie, prawie skończona na tą chwilkę. Natomiast zewnętrznie on się niewiele zmienił, dlatego też pokażę Wam, bo jakoś nie nagrałem po prostu <laughs> jego prezentacji po prostu z zewnątrz, nie? Baza Fiat Ducato, dwa tysiące ósmy rocznik, czyli nic odkrywczego. Silnik trzy zero, sto sześćdziesiąt koni, sześciobiegowa skrzynia, idzie jak złe, <laughs> jak to mówią. Wersja, wersja prawie sześciometrowa, czyli L trzy, prawie że najdłuższa, no i średniak, czyli H dwa. No i z zewnątrz, no cóż, złoty, a skromny, jak to mówią, bo to taki srebrny, złoty, tak nie wiadomo jak go nazwać. Wersja cała przeszklona, ponieważ była to wersja osobowa. Auto sprowadzone w dwa tysiące szesnastym roku z Danii. Tutaj jeszcze pozostała nalepka oraz numer dwanaście. Auto było zabudowane jako auto do przewozu osób niepełnosprawnych. Stąd też pozostałości po windzie. Mam jakieś zdjęcie, to Wam pokażę, jak ta winda chyba wyglądała oraz jak ta zabudowa wyglądała z fotelami. Była to wersja dziewięcioosobowa z windą. Winda rzeczywiście jest zdemontowana. Zdemontowany też jest taki próg, który tutaj był. No i część foteli, która nie była potrzebna. Z zewnątrz, no cóż, z zewnątrz taki, jak to auto na tyle lat, no to ma jakieś tam ślady, <laughs> że tak powiem, e, porysowane gdzieś trochę od gałęzi. Tutaj jakieś rysy. Tutaj spawane były drzwi. Widzę, że znowu coś tam troszkę trzeba by było to zabezpieczyć oraz podmalować, jakąś troszkę zaprawkę zrobić. Tutaj była ciekawostka, sorry, że tak Wam pokazuję trochę i przy krzakach i tak dalej. Ta szyba z boku była źle wklejona, tutaj na dole trzeba było, bo się korozja wdała i się po prostu szyba odlazła z, z lakierem, nie? Ponownie szyba została wklejona, oczywiście tutaj wszystko zostało <clears throat> wyczyszczone. Nie było tam jakichś dziur, no ale oczywiście no, trzeba to było, bo się po prostu lakier łuszczył. Trzeba to było zabezpieczyć. Wersja Max, co nie wspominałem chyba, czyli mamy szesnastocalowe koła, wzmocnione zawieszenie, większe hamulce, no taka wersja na dwóch piórach, na dwóch resorach <clears throat> oraz ciekawostka, nigdy się z tym nie spotkałem, nie wiem, wersje może niektóre osobowe po prostu miały, albo to jest jakiś patent, to auto ma z tyłu stabilizator, co się w busach nie zdarza. Ja nigdy nie widziałem jeszcze w trojaczkach, żeby tutaj był normalnie Stabilizator z tyłu. Pod spodem e, zdrowo. E, tutaj te wszystkie, najważniejsza rzecz, e, tutaj musicie zawsze sprawdzić. I tak tutaj była, było pół wiaderka piachu w tych progach, ale nie są przegnite ani z tej strony, ani z tej. Wszystko twarde. E, o, tutaj korek muszę wsadzić. Widzę, że korek wyciągnął, udało mi się wyciągnąć, a nie wsadziłem. E, trzeba to e, wsadzić. E, z przodu fajne opony dwieście piętnaście sześćdziesiąt pięć R szesnaście. Nie takie powinny być, trochę są za niskie, przez to auto tak trochę, ono się fajnie zachowuje, jak się jeździ po, po gładkim, natomiast no, jest teraz znacznie niżej, więc jak się gdzieś wjedzie w jakiś teren, no to tak, tak yy, wiadomo, te kilka centymetrów yy, robi różnicę, bo po prostu stoi w tym momencie niżej. Ten klapacz też jest denerwujący, bo on jest za nisko i jego się trafia różnymi <clears throat> krawężnikami i tak dalej. Z przodu, no, auto jest w ogóle nie picowane przeze mnie, więc ja je wam pokazuję trochę tak tutaj, jak ono stoi przy tych krzakach u mnie na robocie. Lampa zdążyła się już trochę tak wypłowieć. Te lampy tak mają, trzeba je po prostu przepolerować, polakierować albo oddać do, do, do regeneracji. Plastiki też takie już trochę mają ślady, nie są już takie czarne, jak być powinny, nawet ten grill z przodu już tak troszkę, troszkę z niego ten srebrny złazi. Ale jak widzicie, lakier na nim, nie wiem, czy ten złoty po prostu był trochę lepszy. Nie, nie złazi tak. Gdzieś tam na masce bezbarwny widzę, że tam się troszkę łuszczy, ale właśnie to jest dwuskładnikowy lakier, czyli mamy tą, tą bazę i mamy bezbarwny. Zazwyczaj na przykład te białe, no to te białe, no to to jest, to jest akryl, tak? To, to, to jest akrylowe. Widzicie, tutaj z boku stoi tak też, cóż to może stać, ducato. <laughs> Nowe rejestracje już, bo już auto przerejestrowane na specjalne kempingowe. No i co? trzy zero, sto sześćdziesiąt koni. Fajnie to bardzo jeździ, przyjemnie. Bez jakichś jeszcze D P F-ów. Jedynie to tutaj jakiś E G R jest. Jakieś ślady, ślady walki no, no ma. Tą budowę mam kupioną, tylko nie mam jeszcze czasu je wymienić. Jak zrobię zabudowę, to, to wymienię. Z drugiej strony też jest troszkę pęknięta obudowa. Trzeba to, trzeba to będzie wymienić. Z zewnątrz tyle. Zobaczmy, jakie materiały mam jeszcze tam poprzednie i zobaczymy, jak to się uda zmieścić. Czy to będzie jeden materiał, czy to będzie dwa materiały. Zobaczę, jak to Wam złożę.
Także witam Was z wnętrza. To, co tutaj słyszycie, to sobie działa i to całkiem sprawnie webasto fabryczne. Zupełnie nie wiem, jak się je obsługuje, poza tym, że trzeba je nacisnąć włącznikiem, jak to ja mówię, tutaj tym guziczkiem i ono sobie działa. Wiem, że jeszcze ma jakieś tam nastawy, takie wiecie, na godzinę, że się tam ma włączyć, czy coś takiego. I już teraz zaczyna mi tutaj być duszno, bo grzeje tymi kratkami to w sumie nie, ale grzeje gdzieś tutaj, a bo tutaj jest na nogi i na, właśnie, o, teraz będzie grzało tu. Ta, grzeje całkiem konkretnie. E, Obawiam się tylko, że to może wykończyć akumulator <laughs> na dłuższą metę. Tak wygląda ogólnie szoferka, nie? Szoferka jak szoferka, no. Bardziej mi się kierownica podobała fiatowska niż na przykład Cytryny czy Peugeota. Chociaż sam znaczek, no Peugeot ma na przykład ładniejszy, tego lwa. Co my tutaj mamy? Boczki są w wersji... Pierwszy raz takie widzę, ale to myślę, że dlatego właśnie, że wersja osobowa. Chodzi mi o te materiałowe, tutaj takie podłokietniki, wstawki czy coś takiego. Widać, że to po prostu jest do wersji osobowej. Oraz mam tutaj taki chwytak do wsiadania, ułatwiający. Na górze jest półeczka, chociaż tutaj akurat nie wiem, czy ją będziecie widzieć, ale jest też ta półeczka, jest też ta dziura. Tutaj czasem jest tacho, ale tutaj widzę, że jest taka oryginalna jakaś zaślepka, co prawda troszkę połamana. No i co? Najważniejsze, co tutaj mamy, to jest oczywiście to, czyli klimatyzacja, klimatyzacja sprawna. I chyba tyle. No, nie ma tempomatu, ale to może się uda zrobić, dokupić manetkę i zobaczyć, czy tam w ogóle mamy kabelki. A ten fotel jest fotelem podgrzewanym. Do tego fotela oryginalnie jest podłokietnik. Trzeba go tylko jakoś trochę coś oprzeć, może ten, bo one wszystkie są takie troszkę obdziabane. I do tego tak samo jest podłokietnik. Właściciel zdemontował te podłokietniki, bo twierdził, że łatwiej dzięki temu przechodzić tutaj na tył i tędy. Nie wiem, taki jakiś śmyk. Popatrzmy sobie, jak to z tyłu wygląda. Tak wygląda cała zabudowa. Drzwi tutaj te główne przesuwane. Jest tutaj taka, taki plastik, który będę starał się wykorzystać. Czymś go może tylko oblepię. Chociaż nie jest to głupi pomysł, że on tutaj po prostu jest jako taki plastik, bo łatwo go utrzymać potem, wiecie, w czystości.
Natomiast nie jest taki miły, nie? Na pewno do zmiany jest ten panel, bo to jest jakieś, jakaś płyta M D F czy coś takiego, pokryta jakąś taką ekoskórą. Jak widzicie, to całe się pomarszczyło. Jest już powzmacniane tutaj wkrętami, ale to i tak, i tak pofalowało się. To samo jest tutaj z tymi dolnymi. No i tutaj tak samo. Podłoga. Podłoga ma wszędzie te tak zwane airliny, czyli te fotele mogę sobie dowolnie tutaj konfigurować, w dowolnym miejscu je montować. Tutaj był jeszcze jeden fotel. Mam go i jeszcze dwa fotele tutaj. Też się mam, czyli mam jeszcze trzy fotele. A ogólnie to była wersja dziewięcioosobowa i tutaj był jeszcze jeden fotel, o tu, i tu był drugi fotel. Czemu tutaj były? Bo tu był taki stelaż, nie wiem, jak uda mi się znaleźć jeszcze zdjęcia, to wam wrzucę. I fotele były składane, żeby nie zajmowały miejsca, bo tutaj w tym miejscu była taka duża, stercząca winda. Winda do wózków. Jej się pozbyłem, bo ona oczywiście ważyła dużo, dużo pieniędzy. Zawsze to jakieś pieniądze na bu-, przy zakupie busa do odzyskania. Tak samo było z tymi fotelami. Też już się ich pozbyłem. Na zewnątrz pozbyłem się jeszcze takiego stopnia, który się odsuwał razem z tymi drzwiami bocznymi. Był on dość nisko, to raz. Dwa, ważył bardzo, bardzo, bardzo dużo. A trzy, no jak się te drzwi, one ogólnie po jakimś czasie w, w tych trojaczkach, no tak zwanych trojaczkach, ciężko chodzą, a tutaj jeszcze dodatkowo trzeba było ciągnąć ten wysuwany ciężki stopień, co było, co było dość ciężkie. Wiecie co, ja muszę wyłączyć to webasto, bo robi mi się tutaj po prostu porówa. No właśnie. On jeszcze teraz sobie trochę będzie buczał. Tam ogólnie to jest fabryczne, ona sobie tam pompka normalnie działa. Dzięki temu mamy już od razu wejście do Hinbasto, do wężyka. Mogę się normalnie dość szybko wpiąć. I już pompka, już pompka słyszę nie chodzi. Fotele oczywiście te dwa do wykorzystania. Wersja osobowa kupiona, więc przerejestra-, przerejestruję to na specjalny kempingowy. Z tyłu oczywiście standardowa zabudowa, czyli łóżko z tyłu, pod spodem duży garaż. Tutaj za fotelami szafa i łazienka, w zależności od tego, jak to jeszcze wyjdzie, to zobaczymy, ale najprawdopodobniej to jest wersja L trzy, czyli brodzik wychodzi mi tutaj z tyłu, a szafa tutaj. Tak to mniej więcej wychodzi. Znany układ taki, jaki był. Tutaj oczywiście kuchnia, blat, umywalka, piecyk, płyta dwupalnikowa gazowa. No i łóżko. Łóżko wyjdzie tak ze sto trzydzieści do sto czterdzieści centymetrów.
Będę musiał oczywiście pozakrywać część tych szyb. Podejrzewam się, że ta będzie zakryta aż, aż do łóżka. Tutaj będzie, w łazience będzie okno. Częściowo będzie pewnie zakryte. No i z tej strony jeszcze się zastanawiam, jak to zrobić, ale wydaje mi się, że też będzie tutaj to, będzie, będzie to zakryte. Tu się jeszcze zastanawiam w kuchni, czy nie zostawić kawałka szyby. Chociaż powiem Wam, że tego przeszklenia jest tutaj dość sporo, co oczywiście jest minusem, ale jest też dużym plusem, bo w tym kamperze po prostu będzie dzięki tym szybom bardzo mocno przestrzennie. Nie wiem, co właśnie z dachem jeszcze, bo jest on taki, jaki jest. Ja Wam pokażę, jak to wygląda w tym momencie, tak. Ma dużo lampek, te lampki działają. Ma też wentylator. Wciąg, wyciąg. W tym momencie on jest zaślepiony, w sensie tutaj jest jakaś folia włożona, tutaj nawet widać, że, on, że ta folia odstaje. No i ogólnie ten dach jest taki cały zalany. Wi- wiadomo, że jeśli miałby zostać, to musiałby być yy, nawet nie uprany, tylko ten materiał po prostu musiałby być zmieniony. Natomiast to, co się tutaj dzieje, to jest po prostu, to wszystko wisi, nie? To też jest jakaś taka płyta, którą na pewno muszę ściągnąć i tam muszę zaizolować. I w zależności od tego, ile tam będę miał przestrzeni na izolację, to albo ten sufit zostanie, albo wyleci, bo w tym momencie też razem z podłogą, która jest dość gruba, trzy centymetry czystego aluminium, to tutaj jest sto dziewięćdziesiąt centymetrów niecałe. A chciałbym te sto osiemdziesiąt osiem też uzyskać tak, jak zawsze to uzyskiwałem w, w H dwa. Jak to uzyskiwałem? No, nie robiłem takich stelaży, tak jak większość, gdzie obserwuję te, jak ludzie <laughs> robią te zabudowy, bo robią, wiecie, robią wszędzie stelaż, są listewki, tak, tak, i dopiero potem jeszcze jakaś sklejka i potem dopiero docelowe jeszcze jakieś dechy, czy nie dechy, czy tam różne, różne rzeczy. A u mnie cienko, cienko. Izolacja musi być, bo musi być, ale też bez żadnych takich głupich stelaży, gdzie tu centymetr, tam dwa centymetry i to potem ucieka. I się robi sto osiemdziesiąt centymetrów w H dwa, to jest, to jest niepoważne. Dobra, tyle tutaj z tego wnętrza, tak na tą chwilkę. Chyba się rozgadałem, tak?
Jesteśmy. Jestem. Jestem po stu godzinach prac tutaj w busie. No i tak to się mniej więcej prezentuje. Co my tutaj mamy? Mamy zrobioną izolację. Oczywiście wcześniej jeszcze było też trochę prac, bo musiałem gałkę zmiany biegów założyć. Bardzo ciężka praca. Radio jest założone, tylko jeszcze nie jest podłączone. Jak obliczam godzinę? No obliczam godziny. Tutaj mam <laughs> rozpiskę, codziennie piszę kiedy i ile godzin.
Trochę przy busie też już wcześniej było robione jakieś tam y, takich mechaniczno-wizualnych trochę rzeczy, chociaż wizualnie jeszcze też nie jest praktycznie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach ogarnięty, ale tutaj się działy y, główne zadania. Musiałem zdemontować całą y, zabudowę, która tutaj była. No i co mamy? Mamy izolację zrobioną. Standard to początek to X P S trzy centymetry, gdzie niegdzie tam, gdzie są profile dwa centymetry. Na dachu mamy trzy centymetry X P S-a i na to mamy potem kauczuk. Kauczuk z bitmatu dziewięć milimetrów, dziewiętnaście milimetrów, na przykład tutaj na nadkolach trzy milimetry na takich najbardziej wystających słupkach. To już nie jest w zasadzie nawet żadna warstwa izolacyjna, ale na tym się skraplać woda no nie powinna już, nie? Więc o to głównie tutaj też chodzi. Wszystko szczelnie poowijane taśmami. Dwie rolki taśmy poszło. Nie pamiętam ile tutaj teraz powiem wam, obliczę może pod koniec, jak, jak, jak skończę, ile poszło kauczuku od, od, od bitmatu. No i gdzieniegdzie mamy folię. Folia tutaj na dole się pomyliłem, na początku jest srebrna. Mam taką grubą folię budowlaną, którą gdzieś kiedyś, nie wiem, gdzieś ją kupiłem, znalazłem, nie wiem, nie pamiętam, ale już jest ze mną jakiś czas, bo już przy domu też mi się przydawała. Gruba folia budowlana i z drugiej strony właśnie ona jest srebrna. Ma, tak, ma za zadanie oczywiście odbijać tam jakieś yy, to ciepło w drugą stronę, więc tutaj już jest odpowiednio w drugą stronę odwrócone i tak samo jest na dachu. Na dachu mamy trzy centymetry X P S-a, na profilach mamy dziewięć milimetrów jeszcze kauczuku i na to mamy jeszcze cienki pasek trzy milimetrowy, jeszcze raz kauczuku tam gdzie są, tam gdzie są profile. Wleciało okno dachowe z wentylatorem, to standardowe, które miałem wcześniej. Fajne, bo je można też fajnie kupić z oświetleniem. Tutaj jeszcze będzie to oczywiście oświetlenie. No i wszystko wyizolowane, głównie tak wilgociowo też. A izolacja termiczna, no jak najbardziej też. Nadkola, nadkola dodatkowo wyklejone w całości alubutylem i na to dziewiętnaście milimetrów pianki. Na to przyjdzie sobie kocyk, przyjdzie filtr i będzie fajnie. <clears throat> Właśnie się tym zaraz będę już zajmował, bo teraz już sobie busa tutaj posprzątałem, żeby się zajmować takimi czystszymi, że tak to nazwę, pracami, bo izolację uważam tak w dziewięćdziesięciu pięciu procentach zakończoną. Jeszcze troszkę tam, jak widzicie, są jeszcze gdzieniegdzie otwory, bo elektryka puszczona, pięćdziesiąt metrów peszli. pięćdziesiąt metrów peszli jest puszczone, co oczywiście jeszcze nie jest wszystkim, bo u mnie, u mnie ogólnie pięćdziesiąt procent elektryki będzie szło po meblach.
Będzie szło po, po zabudowie, bo taki mam plan i tak większość właśnie kabli będzie. Dzięki temu nie będę musiał, wiecie, jeździć tak góra, dół, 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 dół i robić kilometrów, co zaoszczędza, zaoszczędza nie tylko pieniądze na kable, bo kable drogie, były drogie, są jeszcze droższe, ale też zaoszczędza kilogramów, bo tych kilometrów potem idzie naprawdę kabli. Tym razem jest pomysł, żeby elektryka była tutaj, z tyłu. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdzie. Tutaj dwa fotele wczepiane, je się fajnie wczepia, wyczepia, szybko, fajnie i zostaje jeszcze tak, że będzie chyba trzeci. Odnośnie podłogi, widzicie, że ta podłoga jest stara, ma te szyny montażowe, więc można wszędzie wszystko przyczepić. Tak na dobrą sprawę można by tutaj było zrobić taką zabudowę modułową, żeby właśnie wsadzać i wyciągać. Jest to jakiś pomysł, natomiast ja robię taką stałą zabudowę. Natomiast tutaj z przodu te fotele będą wczepiane, wyczepiane. Stolik standardowo, tutaj prysznic, szafa, no i tutaj z tyłu łóżko. Tutaj jak widzicie jest już zasłonięte okno, część okien do momentu, gdzie będzie łazienka. Tutaj mamy sto dwadzieścia centymetrów, ale tak na dobrą sprawę sto trzydzieści do samych drzwi. Takie łóżko tutaj wyjdzie i takie mam zamiar zrobić. Nie odizolowane są jeszcze drzwi tylne, jeszcze ich nie ruszałem, oraz te boczne. Z tym będzie trzeba powalczyć. No i zastanawiam się, jak tutaj zrobić, czy z powrotem tutaj teraz przyczepiać tę, tą zabudowę, którą, którą miałem, bo ona jest w nie najgorszym stanie, natomiast ma powiercone trochę otworów, bo tutaj te airliny były też po bokach, więc troszkę tych dziur jest. No ale się zastanawiam, jeszcze zobaczę, jak to z tym będzie. Tyle.